Czy katolik może uprawiać sporty ekstremalne? Tutaj powiem Wam, że trwa dość długa, można by powiedzieć odwieczna dyskusja, czy może, czy nie może, czy to grzech, czy nie grzech, ciężki, lekki, jak to w końcu jest? Cała ta dyskusja tak naprawdę rozbija się o jedno z przykazań, a mianowicie nie zabijaj. Większość moich dzieciaczków w szkole jest w szoku, że nie zabijaj nie odnosi się tylko do tego, że na przykład ktoś nam nóż w plecy wbije, czy coś tego typu i odejdziemy z tego świata. Nie zabijaj tyczy się także nas samych, naszego dbania o swoje życie, zdrowie, no także o zdrowie innych. I właśnie pojawia nam się temat sportów ekstremalnych, które no w niektórych przypadkach dość mocno narażają nasze życie. Znaczy nie moje, bo ja jestem daleko od sportów ekstremalnych, ale ja jestem tak zwanym bojdutkiem. Ja osobiście w tej całej dyskusji mam zdanie takie, że to dana osoba musi rozeznać, bo czasami coś się nazywa sportem ekstremalnym. E, jakiś czas temu się dowiedziałam, że tak naprawdę ubezpieczenie obejmujące sporty ekstremalne obejmuje nawet żeglugę morską. E, czy uznałabym więc, że żegluga morska jako sport ekstremalny jest narażaniem życia takim, które jest grzechem ciężkim? No nie. Czy uznałabym wejście na wysokie góry, na Mount Everest? Jest naprawdę dobrze przygotowany pod względem fizycznym, pod względem sprzętu i tak dalej. Wiadomo, że jest jakieś ryzyko, ale zdaje mi się, że to przygotowanie ma duże znaczenie. I tutaj już bym miała na przykład dość dużą wątpliwość. Warto też z Panem Bogiem porozmawiać, powiedzieć mu, że ma się takie plany, ma się takie wątpliwości i żeby jeśli jest to grzech ciężki, jeśli Pan Bóg uważa, że to jest coś złego, gdzie my naprawdę narażamy swoje życie przez nasze jakieś widzimisię i nie jest to zgodne z Jego wolą, jemu się to nie podoba, to żeby postawił na naszej drodze taką przeszkodę, która w sposób jawny nam pokaże, że mamy tego nie robić. I uwierzcie mi, Pan Bóg wysłuchuje takich próśb i naprawdę czasami zdarza się tak, że On położy taką kłodę pod nogi, że macie takie: co się stało? Dlaczego się stało? A Pan Bóg w ten sposób chce nam pokazać, że nie tędy droga. Daruj sobie dziecko. Jeśli obejrzałeś do końca, napisz w komentarzu, jaki jest Twój ulubiony sport.